Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, moi drodzy. Dzisiaj ikona na naszym głównym koncie, a my dzisiaj startujemy dwoma e, kartami osiemdziesiąt sześć plus bohatera. No i zobaczymy, Rudi Völler, na początek Robbie Keane i Donovan. A, bez historii bierzemy Rudiego Völlera osiemdziesiąt dziewięć jako pierwszego, zobaczmy, co będzie w drugim. Dzisiaj live'ik prawdopodobnie będzie nieco, nieco szybciej, nie tak jak z cyklu e, codziennie po dwudziestej drugiej, dzisiaj chyba w okolicach dwudziestej, e, więc będziemy wypatrywać na tutaj niestety bez szału. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co trafiliście najlepszego, no i zobaczcie, co my trafiliśmy. Startujemy! Okej, moi drodzy, my odbieramy nagrodę za Rivals. Y, chyba ostatni raz, kiedy otwieramy coś takiego większego, y, bo jak wiecie, zbliżają się toty i będziemy dużo paczek, pików y, trzymać na toty. Też nie wszystko dzisiaj otworzymy. Już część tych paczek y, będziemy trzymać na toty. A tu proszę bardzo, wjeżdża Hero Camposa, wildcardowy Campos. Na power shotach powiem tak, gdyby ten Campos miał jeszcze dziewięćdziesiąt osiem tempa, to może byłby ciekawy, ale no właśnie, jest jak jest. Teraz druga karta i... O, niech będzie ten Mbeumo osiemdziesiąt siedem, to są w sumie wymienne karty, ale chyba żaden z nich nie będzie tutaj przekraczał jakiejś nie wiadomo jakiej zawrotnej sumki. Dobra, otwieramy tą pakę z I F M osiemdziesiąt cztery plus. O kurczę, no niestety paczka z Informem. Premier League Inform, ale tutaj jak bez walkoutu i Nottingham Forest, no to wiedz, że tutaj nie będzie nic spektakularnego, chociaż ten Wood osiemdziesiąt trzy tempa to ciekawe, naprawdę. dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Mamy walkoucik, mamy S P K, mamy Niemcy, czyli to będzie Gündogan. Pytanie, czy pojedynczy, czy podwójny walkout tutaj wleci, wleci pojedynczy, więc Gündogan. No dobra, ale potrzebujemy dużo takich overalli osiem trzy, osiem cztery, żeby robić na bieżąco też takie kolejne paki osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Tutaj Gündogan i zobaczmy. Jakieś inform osiem cztery, okej, okej. Dobra, to jest osiemdziesiąt cztery plus i jeszcze mamy jakiś wild card na pozycji N! Kenny Dalglish wjeżdża na Rayo! Teraz pytanie, jaka wersja, bo on chyba miał lepszą i gorszą wersję. Co tu się dzieje? Z fineskami jeszcze! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Kenny Dalglish na fineskach. Okej, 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 okej. Warty milionów nie jest, ale bardzo chętnie nim zagram, słuchajcie, bo statystyki cztery na pięć, dwa playstyle, złote fineski, więc kurde, ile on ma w ogóle playstyli, bardzo ładnie, bardzo ładnie, okej. No i moi drodzy, przede wszystkim te paki trzydzieści czterdzieści zostawiamy na toty, ale mamy pakę dwa razy osiemdziesiąt siedem plus eventową, więc zobaczmy, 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 zobaczmy. Wiemy jedno, pierwszy z nich to będzie Centurion, to Donnarumma, więc całkiem sympatycznie. Zobaczymy, kto będzie towarzyszył mu na tym podwójnym walkoucie. Bo oprócz Donnarummy w środku mamy Thomasa Müllera, więc już nieco, nieco gorzej. Ale Donnarumma myślę, że jak najbardziej ciekawa opcja. Eee, chociaż Z Thibaut jestem zadowolony na tyle, że raczej tych panów będziemy przepalać. No i moi drodzy, tak chyba będzie wyglądał nasz skład, jeżeli chodzi o tę ligę weekendową. Kenny Dalglish obok Samuela Eto'o. Wydaje mi się, że warto to yy, przetestować. Yy, pytanie widzowie, czy widzicie jakieś zmiany w tym składzie? Bo też zastanawiam się, czy Bellingham, czy jednak grać po prostu Rijkaardem, czy sobie wykorzystywać te wypożyczenia, a może ewolucja Sissoko. Napiszcie, co sądzicie, a my jeszcze otwórzmy troszkę paczuszek. Dobra, otworzymy trochę paczek, słuchajcie, dziesięć razy osiem trzy plus, z uwagi na to, żeby móc robić kolejne paczki, yy, więc też trochę tych foderków będziemy na pewno potrzebować. Tutaj będzie, słuchajcie, yy, Brazylijczyk, czyli to pewnie będzie Fred, Fenerbahce, raczej tutaj bez niespodzianki. Tak jest, pan Fredzik osiemdziesiąt siedem, podania dziewięćdziesiąt dziewięć, ogólnie statystyki ma niezłe, oprócz strzałów. No i teraz pytanie. Zgaduję, że warty Quicksell, nie? Niby karta fajnie wygląda, ale okej, ma zepsute widełki, bo trzydzieści koła tu widzę. Yy, poza tym raczej bez większej historii. Foderkowo wygląda nie najgorzej, więc przejdziemy, słuchajcie, od razu do drugiej paczki. dziesięć razy osiem trzy plus. Chciałbym, słuchajcie, otworzyć co najmniej tak trzy, yy, trzy paki, te dziesięć razy osiem trzy plus, a potem troszkę wyczyścić sklep z tych kart jakieś osiemdziesiąt dwa plus, osiemdziesiąt trzy plus, osiemdziesiąt plus, takie, które są za jakieś tam zadania, żeby troszkę to wyczyścić. No i żeby po prostu miejsce było na te najlepsze paczki już, które będziemy otwierać podczas eventu Toty, no bo też tak pewnie będzie, jeżeli chodzi o, myślę, ligę weekendową, bo na lidze weekendowej wydaje mi się, że raczej jedenaście razy osiem jeden plus też możemy. Wydaje mi się, że na lidze weekendowej piki otworzymy, ale też paki raczej będziemy zachowywać, chyba że będzie jakaś paczka, która jest po prostu z gwarancją jakiegoś eventu, no to nie będziemy też kombinować z tym. Tutaj mamy, słuchajcie, w kolejnej paczce podwójny walkoucik, jest panie Little. Na pierwszym musi być Lautaro, tak też się dzieje. Zobaczymy, czy jest szansa na więcej niż dwa walkouty, no niekoniecznie. No dobra, ale witamy serdecznie. Tutaj dwa razy osiemdziesiąt, raczej nie liczę na jakiś walkout. A tu proszę bardzo, mamy walkoucik i to będzie chyba Pop. Tutaj widzę Niemcy i N K, więc tutaj Pop wiedzie. osiem siedem czy osiem osiem ma Pop? Zaraz zobaczymy, słuchajcie. osiemdziesiąt siedem overall. Myślę, że gicio, myślę, że gicio, więc witamy. Pop, do tego Ferran Torres. U, magazyn pełny. Dobra, już ten magazyn zrobił nam się pełny, to jeszcze otworzymy dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus i to konto na ten moment, jeżeli chodzi o główne konto nasze, zakończymy. Pójdziemy na, na to konto drugie nasze, takie gdzie przy okazji była Mia Hamm trafiona przez P L K Damiana. A tutaj słuchajcie, Real Madryt, ale Carvajal na pojedynczym walkoucie, osiemdziesiąt sześć overall, więc myślę, że gicio, e, oprócz tego Carvajala osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy, czyli to, co potrzebujemy, więc jak najbardziej spoko. Idziemy na Karolinę. Jeszcze jedna rzecz, widzowie, bo prawie zapomniałem, trzydzieści razy osiemdziesiąt pięć plus sobie tutaj miałem odebrać. No i teraz, e, trzydzieści razy osiemdziesiąt pięć plus absolutnie tę paczkę zostawiamy, słuchajcie, na, e, na toty. I mam nadzieję, że kurczę, tutaj no może coś poleci ciekawego, może polecieć coś ciekawego, no bo jednak trzydzieści razy osiemdziesiąt pięć plus, matko jedyna. Tylko też pytanie, Czy to otwierać na całą drużynę, czy jednak już na napastnikach? Tu będzie temat rzeka, kiedy tę paczkę otworzyć. Możecie dać znać w sumie, kiedy wy otwieracie paczki, bo wiadomo, że siedemnastego stycznia wychodzi, słuchajcie, wychodzą napastnicy, natomiast cała drużyna pewnie tam jakieś kilka dni później. Zakładam, że może nawet i tydzień później. Dajcie znać, co wy robicie, jaka taktyka. Moi drodzy, skipnąłem walkout, ale już jesteśmy na drugim koncie. To była w ogóle jakaś paczka dosłownie za darmo. A proszę bardzo, Edersonik osiemdziesiąt osiem. No i teraz zobaczymy najlepsze trafy, słuchajcie, na drugim koncie. No i też potem zobaczycie składzik, jak to się prezentuje. Trzeba tutaj zaprezentować widzom, jak wyglądają składy aktualnie na naszych dwóch kontach. Kolejna paka bez walkoutu. jedenaście razy osiemdziesiąt jeden plus, no tutaj liczymy już na coś więcej. No i będzie chyba Saka, jak tutaj widziałem po sylwetce, po fryzurze, yy, więc jedenaście razy osiemdziesiąt jeden plus przynosi nam Sakę osiemdziesiąt siedem overall, natomiast no właśnie, to jest pojedynczy walkoucik, Saka się uśmiecha, chociaż tam jakiś uraz yy, u Saki, więc tutaj problemy Arsenalu. Yy, Okej, oprócz tego nic. No i teraz dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, no i znowu kilka takich paczuszek z cyklu dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Jeszcze na tym wildcardowym evencie otworzymy, licząc tutaj na to raz, że poleci nam jakaś dobra karta, dwa, e, liczymy też na to, że tutaj będą fajne foderki. Mamy Tacha osiemdziesiąt sześć overall, e, więc o tyle, o tyle spoko, osiem pięć, osiem cztery, ok, myślę, że tutaj nie ma tragedii. I teraz przechodzimy do kolejnej paczki dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, proszę bardzo. No bo na tym nowym evencie, no tak będę otwierał coś widzowie, no to bardziej piki, e, tak żeby potem dochodzić do tych paczek, które są no takie gorsze, żeby je po prostu otwierać. Tutaj znowu Niemiec w ogóle, co jest grane? Halo, Leverkusen, to nie jest powtórka widzowie, jak coś, to nie jest powtórka. E, Czaka osiem sześć, okej, i będzie do tego tak. O tyle dobrze, że podwójny walkoucik kolegów tutaj z Bayeru Leverkusen, yy, więc całkiem okej. Zobaczmy jeszcze osiemdziesiąt pięć, okej. No tutaj foderkowo właśnie to jest coś takiego, co oczekujemy, żeby nam leciało i otwórzmy jeszcze... O nie, ta paczka miała być na toty. Jak tu będzie zawodnik jakiś, który będzie miał toty, ale jest trzydzieści razy osiemdziesiąt plus i czekaj, czekaj, czekaj. Anglia, S P D i Manchester United, proszę państwa, proszę państwa, jest i on. Jest i kumpel, kumpel z Manchester United, e, Mainoo. Zresztą jak widzieliście pewnie na Instagramie, no to my już koledzy. E, Kobbie Mainoo, on statystyki ma przede wszystkim kosmiczne, ale wartość tego Mainoo, no pozostaje wiele do życzenia. No ale wygląda jak gołcik, słuchajcie, wygląda jak gołcik i jak najbardziej bierzemy tutaj do klubu. No i teraz tak, yy, otworzymy jeszcze jedną pakę. No i ostatnia paczuszka dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, walkout na informie. Rzadko spotykana rzecz, ale mamy Anglia i S O. I powiem wam, Okej, dobra, dobra. Czyli to już jest po prostu ten kierunek, kiedy to Chalobah osiemdziesiąt sześć wjeżdża na rejony. Yy, oprócz tego Chalobaha mamy coś ciekawego? Nie mamy. No ale zero duplikatów to wiecie co? No to dla widza trzeba otworzyć jeszcze jedną paczkę. Myślałem, że na tym zakończymy, bo już będzie full, ale mamy pięć razy osiemdziesiąt trzy plus i tą paczką myślę, że już teraz zakończymy. Yy, mamy P O, mamy Anglię i walkoucik i Premier League. Chyba Trencik ma e, informa, tak mi się wydaje. I tak też się dzieje. I mamy Trenta e, z Liverpoolu. Mocne wrzuteczki, osiemdziesiąt siedem overall, tempa nadal ma za mało, żeby tutaj coś tą kartą zwojować, więc tak zakończymy.